Cześć, wracam właśnie od kolegi i stały tam się ciekawe i śmieszne rzeczy, więc chcę wam je opowiedzieć, ale trochę dalej, bo tutaj jest jeszcze teren taki trochę bardziej zabudowany, a nie chcę tak przy ludziach gadać do kamery, więc widzimy się, jak już wejdę trochę dalej, ale mam bardzo długą drogę do domu, więc będzie długo. Ludzie, właśnie idę tutaj, trochę się boję, ponieważ przez taki las idę i jest trochę strasznie, naprawdę jest strasznie. No, ale co, muszę jakoś dojść do domu, jeszcze kilka kilometrów przede mną drogi. Ja tutaj idę w moich kroksach typowych. No, jak ciemno, ja nie mogę. W ogóle patrzcie, jak strasznie wyglądam, jak tak sobie świecę. Ale tutaj nie wiem, na co świecić, czy na siebie, czy na ulicę. Dobra. I w ogóle z tą historią, tak, że byłem u kolegi i on tam mówił, że w swoim stawie on ma tylko karasie, bo on ma w ogóle taki stawik dość spory, większy od mojego. Czekajcie, ja tutaj trochę przejdę, by zdjęcia na chwilę zrobię. Wyszedłem na taką polankę, tam w oddali widzę światła i samolot latają. No, wy chyba raczej na kamerze dużo nie zobaczycie, więc kontynuuję historię. Ale też się trochę tutaj dzików boję, żeby nic mnie tutaj, żaden dzik mnie nie zaatakował. No i mówię, że na tym stawie kolega ma te karasie. No i ja tam zarzuciłem wędkę, no i czekam, aż coś mi weźmie. No i on w ogóle tam ma szybko brania, a teraz tych brań w ogóle praktycznie nie było i to nas bardzo zdziwiło. Czekajcie, jeszcze trochę dalej przejdę tutaj, poświecę sobie, bo naprawdę strasznie jest. W ogóle nie wiem, czy wy widzicie, ale tam dalej, tam w oddali, nie no, nie zobaczycie tego, ale tam jest taki las, bo tutaj jest ta polanka i tam jest wyjście z tej polanki do lasu. I tam może być naprawdę <laughs> strasznie, ale chyba każdy by się bał w takiej sytuacji. Ale nie no, dobra, teraz tej historii w ogóle nie opowiadam, więc lecimy dalej. No i tak jak mówiłem, zwykle na tym stawie tego kolegi są brania, a teraz właśnie tych brań nie było. No i tak czekamy, chyba czekaliśmy naprawdę z 3 godziny, tak to brzmi teraz, jakbym sobie to zmyślał, ale ja nie mogę, ale przestraszyły mnie drzewa. Ja nie. Przejdę sobie trochę dalej i zaraz to zacznę nagrywać, bo strasznie to jest fest. Jeszcze wam nie mówiłem, że od kolegi pożyczyłem kamerę termowizyjną, bo mojemu tacie tam coś do pracy jest potrzebne, jakieś sprawdzanie ciepła, coś takiego, nie wiem. No i chciałem wam pokazać, jak ten las fajnie wygląda. I takim czymś też można sobie na przykład szukać zwierząt albo coś takiego. Ojej.
Dobra, jestem już blisko domu. Nie wiem, co to było. Nie wiem, czy się coś nagrało, bo zapomniałem w ogóle, że kamera istnieje. To coś, co zobaczyłem tam, to wyglądało to jak człowiek. Czekajcie, czekaj, do domu wejdę już sobie szybko. Dobra, jestem już w domu. No i teraz, więc to coś, co tam widziałem, to wyglądało jak człowiek i mam nadzieję, że to był człowiek, no bo nie chcę, żeby to okazało się coś innego, bo nie wierzę w duchy ani w inne żadne rzeczy. No tak jak pewnie większość z was. Ten film to teraz to nie będzie, taką historię powiem kiedy indziej, nieważne z nią, ale wstawię to na YouTube'a, to co coś tam nagrało, zaraz zobaczę te nagrania, spróbuję jakoś to zmontować, żeby... Więc ten film wejdzie na YouTube'a teraz na pewno jako jakaś, no te nagrania jakieś straszne. Ja nie mogę. Mam nadzieję, że to był jakiś po prostu pijak upity, albo ktoś sobie ze mnie żartował. No koledzy to wątpię, no bo już byłem dość daleko od domu kolegi, więc wątpię, żeby to oni mi sobie jakieś żarty robili. Już na pewno nigdy nie wejdę do lasu nocą i w ogóle się nie będę zbliżał do lasu i no teraz pewnie wszyscy myślą, że to jest jakieś ustawiane. No myślcie jak chcecie, ale ja wiem swoje i po prostu to jest taka nauczka dla mnie, żebyście nie chodzili w nocy sami po lesie. Mi się na szczęście nic nie stało, ale naprawdę mówię wam, uważajcie na to, bo nie no. Ja nie wierzę w to nawet, co się stało. Teraz tak mówię do kamery, że wy sobie pewnie myślicie, że to jest takie ustawiane, że... A ten... Nie no, więc już nie będę nic mówił, bo naprawdę nie wiem, czy ja dzisiaj będę spał. Zaraz powiem to moim rodzicom, co się stało, bo ja wszedłem do domu i niby, że nic się nie dzieje. Dobra, no więc to tyle. Tą historię, co wam opowiadałem, to powiem ją kiedy indziej. Dobra, więc trzymajcie się.